Wow, tu już nie ma tego, podsufitki wcale. Siema, znajdujemy się na terenie byłego właśnie zajazdu. Chciałam tu pokazać, jak to wszystko wygląda. Byłam tutaj parę miesięcy temu, ale postanowiłam odwiedzić jeszcze raz to miejsce i Wam tu już pokażę, jak to wszystko wygląda. No zniszczenia ogromne, tu już nie ma tej podbitki, podsufitki. Zostały same deski, tu już nie ma okien. Bo tutaj w tym miejscu okna, które też już zostały powybijane. Także akt wandalizmu, widzicie, szerzy się, tu są butelki potłuczone szkła, muszę uważać, także nie będę do Was dużo opowiadała, mówię. Tam mamy jeziorko, także też fajnie. Tu była ogólnie smażalnia ryb jeszcze dodatkowo i tam są domki, ale chociaż nie wiem, czy tam będę szła, bo wiecie co, już w poprzednich miejscówkach się tak ucierałam, że normalnie masakra. Ja wam tu pokażę teraz, jak to wszystko wygląda. To jest normalnie coraz gorszym stanie. Ale przejdziemy, zobaczymy. Także pokazuję Wam się z drugiej strony wszystko co jak. Tu w tych pomieszczeniach nic nie ma. Widzicie, w tamtej hali przyszliśmy stamtąd, z tego pomieszczenia dużego. Tu odbywały się kiedyś, wiecie co, były też kolonie dla dzieci. Tutaj mamy jeszcze jeden wieszak został. I ptaszek, który mnie wystraszył. Wiecie co, wleciał tutaj do środka. O, zobaczcie, te wieszaki, one kiedyś wisiały. Zobaczcie, płytki. Na ścianach to były jeszcze ślady po lampie. Miejsce świetne, tylko że świetnie zniszczone też. Tu możemy zobaczyć. Były wieszaki. Tu była cała elektryka, już też wszystko, wiecie, powydzierane, co się tylko da.
Zostały tylko, widzicie, tutaj wejście ewakuacyjne od toalety oznaczenia. Tutaj wszystko mamy już zdemontowane niestety. Tam była tapeta, jeszcze pamiętam i lustro. Siema, mogę się z wami przywitać. No i zobaczcie, tyle zostało z okien. Się wystraszyłam, jeszcze ptak wleciał. Trzeba trochę uważać niestety, bo można czasem się wystraszyć niechcący. Idziemy dalej. To jest wszystko poniszczone, zobaczcie. To musiało być bardzo fajnie kiedyś. Lustra. Siema. To musiało być fajnie zrobione. Wiecie co, podoba mi się ta podłoga tutaj. Dość ciekawie zrobiona, to wejście. Wow. Robi wrażenie. To jest takie pomieszczenie też już puste. Zobaczcie, powydzierane wszystko. No niestety żal. Powiem wam, że wszystko, że to tak wygląda, że to zostało takie zniszczone. To może można było sobie wyjść i zobaczcie, jakie mamy widoki. Przepiękne. Wspaniale. I powiem wam, że to wszystko zostało niestety zniszczone. I bardzo szkoda. I zobaczcie, jak to wszystko wygląda. A my tam byliśmy na górze. O tam. Chodziłam po tarasie, tak zwanym. Tędy nie wiem, czy przejdę. Także tak to wszystko wygląda. Tędy jeszcze wejdziemy, to ja wam pokażę tutaj jeszcze z tej strony tą dużą salę.
No, sala prezentowała się też również dość ciekawie. No niestety wszystko, jak widzicie, zostało zniszczone, zdemolowane. Praktycznie nic wewnątrz nie ma. Tu jeszcze możemy zauważyć po lampkach na suficie zostały ślady. Tu jeszcze sobie jakaś woda kapie. O, widzicie, jak tu ptaszki fruwają? <laughs> Masakrycznie. Tu coś przecieka. Przypuszczam, że ze ścian, bo tutaj zobaczcie, jak jest grzybiałe, nasiąknięte. Miejsce było rewelacyjne, tylko co z tego, jak to wszystko zostało zapomniane, popadło w ruinę. Kolejne budynki. Powiem wam, że te płytki na ścianach są rewelacyjne. Bardzo mi się podobają. To było sporo tych pomieszczeń. Widzicie, to musiała być jakaś smażalnia. Tu jest łóżko. A zobaczcie na te stropy drewniane. Jak zachowane są dobrze. I widzicie, i młodzież to siedzi tutaj, demoluje, dewastuje. Szkoda, że to tak wszystko zniszczało. Podłogi też są w bardzo dobrym stanie. Ale reszta w stanie technicznym jest porażka. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tu mamy kolejne pomieszczenia. Tu były łazienki. Fu, powiem Wam, że tak tu wani. No, już armatury nie ma. Jak Wam to poprzednim razem to tu lustro wisiało. Jeszcze jedno, armatura też. I powiem Wam, że z tych łóżek, z tego wszystkiego, powiem Wam, że miejsce rewelacyjne. Można było tu spokojnie coś zrobić, wykorzystać dla dzieciaków. Ale no niestety jest jak jest. Tu mamy nawet do pokoju przyniesiony kibelek. Nie, to był kibelek ogólnie, to jest łóżko. Ja wam pokażę, to było drugie. To były kraty. Tu chyba jakieś musiało być takie, wiecie co, miejsce noclegowe tak samo. A tam mamy niespodziankę. Tam jest cały zawalony strop. Za blisko to wam tam nie podejdę, nie pokażę. Tu kawałek jedynie. Bo widzicie, to była kolejna łazienka. Nie wiem, czy wy w ogóle widzicie. Chyba tak. Też jest wszystko już zdemolowane, lustra poniszczone. Ale zobaczcie.
Tego to się tu nie spodziewałam, aż takich zniszczeń. Jest jeszcze gorzej niż było. Wszystkie meble, wszystko, no dosłownie wszystko jest... No, wow, tu się paliło, zobaczcie. To wszystko to jest spalone. Okropnie. Mogę wam jeszcze kucnąć, pokazać. Strasznie. Zniszczenia ogromne. To było kolejne pomieszczenie, również z łóżkami. Tu już sufit niestety straszny jest. Tutaj zobaczcie, te łóżka zdemolowane. Okolica bardzo ładna, bo wszędzie zielono i to jezioro. No niestety szkoda takich miejsc, a będzie ich o wiele jeszcze więcej, niestety. Cóż, idziemy dalej. Tam są jeszcze kolejne domki, ale niestety tam nie dojdziemy, zobaczcie. Są takie krzaki, jeszcze tam drzewo się załamało. Niestety. Tutaj były huśtawki, taki plac zabaw. Jeśli będziecie chcieć, to jeszcze tutaj przyjedziemy jesienią bądź zimą. Zobaczyć jeszcze raz, teraz nawet nie warto. Nie warto jest iść tam z tego względu, że zobaczcie, no burz. Dosłownie. Pokazałam wam ponownie, jak wygląda ten zajazd tutaj. I powiem wam, że stan jest opłakany niestety. Teraz będziemy się zbierać stąd i jedziemy z powrotem do domu niestety. Mam dla was jeszcze dwa inne miejsca. Oczywiście, jeżeli wam się podobają moje filmy, to zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz lajkowania i komentowania właśnie pod filmami. Także dziękuję wam, że jesteście, że oglądacie. Do kolejnego, bye.